Ciekawy jestem, ile godzin w ciągu dnia poświęcacie na podlek. Czy starcza wam czasu, aby pograć w piłkę? Czy spotkać piłkę? Zobaczcie, co przytrafiło się Szymonowi.
Bijcie masterczułki!
Chodź na północ do lasu, tam będzie dużo kieszeni. Dozo w szkole.
Nienawidzę brokułów!
Zapiszcie sobie temat. Badanie. Zaraz przejść do waszych ulubionych.
Zaraz przejść do waszych ulubionych.
Czym po, czym po, czym po, czym podmiot różni się od...
Dzień dobry.
Szymon, wypierdalaj.
Nie.
W takim razie pała.
Pała!
Pała.
Pała!
Pała to pała, raczej!
Brak mi słów.
Kurwa, to już trzecia jedynka.
Czym podmiot różni się od wymiot różni się od...
Niedługo kupuję nowe itemy.
Co to kurwa jest?
Itemy. Przecież mieliśmy się rozprawić z wampirami i demonami, demonami. Wymikasz festiwalem nie.
Nieprawda!
Ja to bym na twoim miejscu oblał kompa wodą święconą, wodą święconą. E tam, e tam, e tam, e tam. Eść, eść, eść.
Rany boskie dziecko. Jak ty wyglądasz? Jak boskie dziecko. Nie wyciągajcie książek, tylko książki i podpiszcie się na górze.
O co tu chodzi? Nic nie rozumiem. No to, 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 to rozumiem. Taki świat fantazy, wiesz. Są tam krasnale, demony, magowie, wilkołaki, demony. To olejek do palenia kota.
Ja mam.
Hehehe. Krzywy. Kurwa.
Ale czas już wracać do rzeczywistości.
Zaliczę tą klasówkę, pójdę pograć w piłkę, pomogę tacie pograć w piłkę, spotkam się z Anią w piwnicy.
Pamiętajcie, że prawdziwe życie dzieje się w